Hej ludzie, Paziu tutaj. Czekam na Avowed, najnowszą grę Obsidianu. Naprawdę czekam z całym moim sercem. Dlaczego? Bo uwielbiam gry Obsidianu. Obsidian zawsze miał swój sposób narracji w grach. No i potrafi stworzyć postacie, które mocno zapadają w pamięć. Czy to był KOTOR 2, czy to był Alpha Protocol, The Outer Worlds, czy chyba ich najsłabszą grą to był Dungeon Siege trójka, nie? Tak pamiętam, że to była jedyna ich gra, która mi nie przypadła do gustu, a resztę naprawdę przyjemnie mi się grało. Ale niestety przy Avowed zaczynają się tworzyć ciemne chmury. Pierwsza czarna chmura to jest cena w wersji premium, w wersji preorderowej, żeby zagrać 5 dni przed premierą. Mówię tutaj o singleplayerowej grze. 5 dni przed premierą trzeba zapłacić 450 zł. Co jest chore. No, oficjalna cena to jest 300 zł. Czyli dokładamy połowę ceny gry, żeby zagrać w grę 5 dni przed premierą. Przypominam, gra nie ma premiery w jakimś okresie, gdzie wszyscy sobie biorą wolne, tylko to jest chyba początek lutego, więc ogólnie nie wiem, po co brać ten Early Access 5 dni wcześniej. Nie mam pojęcia, no chyba że po prostu to jest wersja dla youtuberów, którzy jak najszybciej chcą nagrać całe playthrough. Nie wiem, może. I to jest taka pierwsza czarna chmura. Kolejna czarna chmura, która jest dość popularna ostatnio przy niektórych tytułach, to jest po prostu sabotaż. Czysty sabotaż. I tutaj za sabotażystę robi Matt Hansen, dyrektor artystyczny Obsidianu. Dlaczego mówię tutaj o sabotażu? Już Wam tłumaczę. Bo facet, jak wiele bardzo lewicowych ludzi w Ameryce, kiepsko przeżyło informację, że Trump został prezydentem. No i musieli bardzo mocno sobie odreagować na Twitterze lub Blacksacku, bo teraz Bluesacku, bo teraz też chodzą na klona Twittera, bo tam nie ma Elona Muska, który bardzo mocno współpracuje z Trumpem. No i oczywiście tutaj pan Matt postanowił troszeczkę dopiec Muskowi, bo Musk się zapytał, dlaczego są zaimki w grze fantasy, bo okazuje się, że w Avowed będą zaimki.
I on tam powiedział: spokojnie, spokojnie, Musk, ty będziesz miał jeszcze gorzej, jak zobaczysz defaultowe, domyślne ustawienia w edytorze postaci. To wtedy to w ogóle będziesz przerażony. No i ludzie tak zaczęli tak pytać, what the hell, o co wam chodzi, co wy odwalacie, że Hansen może uspokój się, a Hansen jeszcze mocniej przykręcił śrubę. Bo na przykład napisał najbardziej, powiedziałbym to słowo, ale YouTube tego nie lubi, najbardziej R-owskie zdanie, jakie można stworzyć. Bo on powiedział, że jeżeli jakiś czarnoskóry artysta poszukuje, robi swoje portfolio, to on je zrecenzuje. I że on zawsze będzie promował czarnoskórych artystów, bo w branży jest zbyt dużo starych, zgniłych, bardziej takich kruszących się starych dziadów, białych starych dziadów. Raczej tutaj nie było starych dziadów, ale wiecie, jaki był wydźwięk. I że on ma nadzieję, że kiedyś czarnoskóry artysta go zastąpi, a on będzie mógł wrócić do lasu, bo facet wygląda jak hipsterski drwal. Domyślam się, że na jedynego drwala, jakiego widział, to może jak przeglądał sobie hamburgery dostępne w Polsce, bo raczej na żywo nie widział nigdy drwala. I powiem wam, że to jest taka tendencja, że często jak gracze mówią, że hej, nie podoba nam się to, że w tej grze się pojawia to i to, bo to nie ma sensu, to często deweloperzy ich atakują w sposób taki bezpośredni, w sposób taki dobijający z pozycji: ja jestem panem deweloperem, ty jesteś śmieciem. I mnie to przeraża, bo w żadnej innej branży, no może jeszcze filmowej, ten twórca nie jedzie po kliencie. Wyobrażacie sobie, nie wiem, w restauracji, to znaczy, dobra, są restauracje, które obrażają i to jest ich gimmick, ale ogólnie nie. Ogólnie jesteś miły dla klienta, żeby ten klient wrócił, żeby ten klient zostawił ci pieniądze, żeby ten klient kupił twój towar. A tutaj deweloperzy, nie wiem, Dragon Age'a nowego, czy Concorda, teraz Avowed, wpadają na genialny pomysł, nie, my obrazimy tych naszych klientów, bo nie wiem, czy wiecie, ale 75% graczy w Ameryce to są biali, 19% to są Latynosi, 12% to są czarnoskórzy, no i reszta to są Azjaci. Więc ogólnie większość swoich klientów obraża i mówi, że Masz ich gdzieś i do tego jeszcze wrzucasz najbardziej rasistowskie teksty, jakie tylko można. To mi przypomina sytuację z tą kobietą od zatrudniania ludzi przy Black Panther, co ta gra powstaje dla EA, nie? I ona próbowała powiedzieć, że ona ma cały zespół czarnoskórych. Jak ktoś powiedział, ty, to jest rasistowskie. Nie, ona umie współpracować z białymi ludźmi, ale biali ludzie nie potrafią zrozumieć, że to, co oni robią, to jest mikroagresja i ona woli pracować z ludźmi o swoim kolorze skóry. Powiem wam tak, gdyby te obie kwestie zostały wypowiedziane przez białą osobę i względem innych osób, innego koloru skóry, to to byłaby najbardziej rasistowska afera. A tak, dziwnym trafem pani od zatrudniania nadal pracuje przy Black Panther, a dyrektor artystyczny ani nie sprostował swoich słów, tylko po prostu jedzie dalej. Dla mnie jest to obrzydliwe, bo ja nie podchodzę do ludzi, czy to alfabetu, czy to o innym kolorze skóry, jako coś ciekawego. Nie, po prostu jako ludzi. Po prostu. I tak powinno się do tego podchodzić. Mnie śmieszy to całe takie ultralewicowe gadanie u deweloperów, bo kiedy ci deweloperzy, którzy mówią, że oni rozumieją bardzo mocno ludzi alfabetu i ogólnie wszystkie problemy kolorowych osób, to potem się okazuje, że oni nie potrafią napisać tych postaci. Potem się okazuje, że jak dostają szansę, żeby napisać wątek, na przykład kolor osoby alfabetu, to wychodzi im najbardziej zrobiona po łebkach postać w historii. Na przykład tutaj mogę dać przykład Thrash z Dragon Age'a nowego. No przecież to jest komedia. To jest takie odbębnienie tematu, że ja bym powiedział, że to ktoś chciał zrobić parodię tematów alfabetu, niż chciał naprawdę poruszyć tematy, ważne dla niego tematy. Naprawdę. I tak w wielu przypadkach jest. Mnie w ogóle ciekawi, czy pan dyrektor by mówił takie rzeczy, gdyby nie to, że za nim stoi Microsoft. Gdyby nie to, że nie musi się martwić, czy ten tytuł się sprzeda, czy nie. Jestem ciekaw. Jestem też ciekaw, czy pan dyrektor nie jest hop do przodu z tą odwagą, bo jeżeli jemu się nie uda Avowed i ludzie się do tego tytułu nie przekonają, to Microsoft już pokazał, że nawet jak tytuł jest ok, to może całe studio zniknąć w ciągu paru miesięcy.
Prawda, Tango? Game Workshop? Oni zrobili świetny tytuł, a i tak zostali kopnięci w dupę. Więc ja bym się nie zdziwił, jakby Obsidian też nie został kopnięty w dupę, jeżeli Avowed się nie sprzeda, albo jeżeli nie przekona do siebie graczy. Ogólnie jestem naprawdę przerażony, że ci ludzie promują agresję wobec innych ludzi, często nawet wobec własnej rasy, co jest paranoją. To jest takie promowanie samoubiczowania się, co jest głupie. Jeżeli chcę współpracować z ludźmi z innego, ludźmi z alfabetu, czy z ludźmi z innego, o innym kolorze skóry, to ty musisz stać mocno na nogach. Ty nie możesz przepraszać za wszystko, ty musisz współpracować, ty musisz traktować drugą osobę jak drugą osobę. Jeżeli zrobi coś złego, to mówi, że ta osoba zrobiła coś złego. To jest tak samo jak z płciami. Nie może być tak, że seksualizowani mogą być faceci, a kobiety nie. Bo to rodzi problemy, które potem kolejne pokolenie będzie musiało odkręcać. A my jesteśmy na takim etapie cywilizacji, że powinniśmy mieć to wszystko pod jakąkolwiek kontrolą. Powinniśmy przewidzieć, co się stanie, jeżeli będziemy promować daną, określoną rzecz. I ja się sam osobiście zastanawiam, czy po prostu Avowed nie po prostu, jakby to ładnie ująć, że moje oczy nie będą krwawić przez użycie zaimków bezosobowych, bo po prostu przy Dragon Age'u oczy mi krwawiły, jak niektóre dialogi zostały tak mocno jakoś źle przetłumaczone i ogólnie jak ja je czytałem, to myślałem, że to jest błąd techniczny tłumaczy, a to się okazało, że po prostu to są zaimki bezosobowe. To co po prostu wyszło paskudnie. Teraz się boję, czy Avowed mi nie zafunduje czegoś takiego. Dla mnie te studia po prostu umierają. I nawet jak Chris Avellone powiedział, że trzeba uważać, co się mówi, że po prostu niektóre słowa, szczególnie dyrektora graficznego, są słowami wiążącymi, trzeba uważać, to naprawdę smutno się czyta. Bo smutno się obserwuje śmierć ulubionego studia. Czy to jest za duże słowo, zanim jeszcze zagrałem w Avowed? Może. Ale troszeczkę mi opadł ten hype na ten tytuł. Czy będę chciał nadal w niego zagrać? Tak, ale będę bardziej surowy dla tego tytułu.
No i tyle, nie? Powiedzcie mi, co wy myślicie na ten temat. Co wy myślicie na temat tych wybuchów po stronie ultralewicowej. Po stronie ultraprawicowej też są, ale jest ich o wiele mniej. Tutaj muszę być szczery. Ale powiedzcie mi, co wy sądzicie o tym i czy według was to doprowadzi do większych problemów w świecie zachodniego game developingu. Piszcie w komentarzach, a ja wam życzę rewelacyjnego weekendu. Trzymajcie się. Pa, pa.